Na pewno atmosfera się poprawiła, super zwycięstwo, więc no, myślę, że zmazaliśmy plamę po Izraelu.
A jak ten mecz od środka, że tak powiem, na żywo z pana perspektywy wyglądał?
Znaczy, no, walczyliśmy przede wszystkim, zatrzymaliśmy ich w ataku przede wszystkim i od drugiej połowy naprawdę kontrolowaliśmy to spotkanie. AJ świetnie grał, Aaron dużo też dobrego zrobił, no i każdy z chłopaków dodał swoją cegiełkę, więc naprawdę fajne zwycięstwo zespołowe.
Mhm. 200. występ było gdzieś to w głowie, czy tam nie ma to większego znaczenia, bo to tylko liczba?
No na pewno było w głowie, także dużo, dużo, dużo tych meczy i to na pewno jakiś tam powód do dumy dla mnie.
Dobra, jeszcze tylko zapytam na koniec, czy ten mecz to zwycięstwo w zasadzie może dać taki handicap nad Izraelem i Rumunią, bo nie wiadomo, jak oni z tą Hiszpanią będą sobie radzić.
No na pewno, na pewno. Hiszpania nawet w tym gorszym składzie nie zwykła przegrywać meczy, więc fajnie to zwycięstwo, ale cel pozostaje ten sam, ciągle awansować na mistrzostwa.
Dobra, krótko tylko o Anwil zapytam w takim razie, jak tam nastrój, że tak powiem, czego się pan spodziewa, bo napędzili się mocno, nie tylko w lidze, no ale też tym zwycięstwem pewnie w pucharze.
No na pewno, teraz znowu kontuzje mają, więc jest bardzo duża szansa, żeby wygrać.
Mhm. Panie trenerze, jak nastrój po powrocie z Saragossy?
No trochę zmęczony, bo wróciłem o 22 wczoraj. Podróż trwała od 6 rano do 22, szybko policzmy, prawie 16-17 godzin.
A jak Krasnojarsk.
Tak, mieliśmy tam aż 3 loty samolotem, bo najpierw pojechaliśmy pociągiem do Barcelony, z Barcelony do Frankfurtu, z Frankfurtu do Warszawy i jeszcze załapaliśmy się na ten ostatni lot Warszawa-Zielona Góra. To też duży plus, bo tak to musielibyśmy wsiąść samolot. No troszkę zmęczony, tak? Podekscytowany, bo teraz dopiero dociera, co zrobiliśmy, bo tak to człowiek jak na gorąco jest na meczu, no to żyje meczem wewnątrz tym wszystkim, ale tak jak się wraca spokojnie, już jest się w domu, zbiera się te gratulacje, bo już w samolocie do Zielonej Góry, już w autobusie do samolotu już kibice oczywiście spotkaliśmy, że gratulacje, nawet jeden pan zaoferował nam później podróż samochodem, czy mamy z kim wracać. Bardzo miłe to jest, bardzo miłe. No i teraz też jestem tutaj w Zielonej Górze. Jeszcze się nie pokazywałem tak naprawdę nigdzie, ale już tych gratulacji troszeczkę dostałem od sąsiadów, od znajomych, spod szkołą, tak, bo dzieci odbierałem. To bardzo miłe i no, cieszę się z tego, co zrobiliśmy. Po tej porażce z Izraelem baliśmy się bardzo tego meczu z Hiszpanią, no bo mogliśmy skończyć to okienko z dwoma porażkami, to by było nieciekawe. Natomiast cieszymy się, że zmazaliśmy tą plamę z tego meczu z Izraelem i udało się wygrać z mistrzami świata.
Mhm.
Ostatni raz chyba 72 rok. Mnie jeszcze nie było na świecie. Tak się śmieliśmy, bo jestem jednym z najstarszych w zespole, w reprezentacji. Nie tylko stażem, ale już w ogóle wiekiem i się śmialiśmy, że jeszcze mnie na świecie nie było, to mówią, to musiało być dawno temu ta wygrana.
U nas oczywiście w kraju klasycznie deprecjonujemy rywala, grali trzecim składem i tak dalej, natomiast ja bym chciał uderzyć bardziej w drugą stronę, to znaczy piłkarskiej kadrze, jak wygrywali z mistrzami świata, z Niemcami, to tak mocno ich podbudowało wtedy w eliminacjach do Euro. Czy to też może tak być, że zbuduje mocno ten zespół, jeszcze bardziej go w zasadzie zbuduje, bo te mistrzostwa świata chyba no były ważniejsze pewnie, natomiast no nie codziennie wygrywa się po prostu z mistrzami świata, prawda?
No oczywiście takie zwycięstwa budują atmosferę, budują pewność siebie, budują to, że rywale zaczynają o nas mówić.
Tym bardziej, że graliśmy bez Wacy i bez Mateusza.
Ale sam Sergio Scariolo, trener Hiszpanów, powiedział, że to będzie bardzo ciężki mecz, nie będzie łatwy, już przed meczem przestrzegał. Widział nas, jak graliśmy na Mistrzostwach Świata i wiedział, że tak naprawdę tylko dwóch tych zawodników nie było, o których mowa, czyli Adama i Mateusza. I wiemy, że jesteśmy silnym zespołem, że możemy sprawiać niespodzianki. Na pewno nie zrobili analizę meczu z Izraelem, ale nie było to odnośnikiem naszej siły i przestrzegał, przestrzegał i miał rację, czyli wiedział, że się boi. Cieszymy się, że coraz lepiej się o nas mówi, że boją się nas nie tylko jacyś słabe uszy, ale też już te silne zespoły. Wiemy, tak jak wiemy, nie grali w najsilniejszym składzie, ale no, to jest, że tak powiem, przewaga tych okienek. Ja myślę, że to jest ciekawa formuła, bo wiemy, że nie wiem, Szwecja wygrała z Turcją na przykład, nasz Lude zagrał super mecz.
No, Truje niesamowite.
To jest fajne dla sportu, że nie tylko te najsilniejsze zespoły. Zresztą chyba w piłce nożnej też Liga Mistrzów sięga po to, żeby jak najbardziej wymieszać, bo ta hegemonia Realu, Barcelony czy Manchesteru i innych tych zespołów już się ludziom nudzi, fajnie by było kogoś nowego zobaczyć i tak jest tutaj. My jesteśmy takim nowym objawieniem, nasza reprezentacja i z tego się bardzo, bardzo cieszymy.
Trenerze, dużo można powiedzieć ważnych meczów, że tak powiem, w krótkim odstępie, no bo po tej Hiszpanii, po Izraelu, teraz czas na ligowe zmagania, Anwil też, no co tu dużo mówić, trudne, trudne wyzwanie, natomiast kto przed tym meczem jest w lepszym położeniu? Anwil, który wygrał Puchar Polski, czy Stelmet, który no tutaj zmiótł w CRS-ie Anwil w tym pierwszym meczu w PLK?
No nie, no myślę, że to jest tak po połowie można te siły i ten wynik na pewno nie będzie ani w jedną, ani w drugą stronę taki łatwy do przewidzenia, bo ten mecz pierwszy w pierwszej rundzie z Anwilem nie będzie w ogóle miał żadnego znaczenia. Anwil gra coraz lepiej, pokazał tu Puchar Polski i to, że my wygraliśmy wtedy, zupełnie nie ma znaczenia i to, że oni wygrali Puchar, też nie ma żadnego. To jest nowe rozdanie. Kto będzie w lepszej sytuacji, ciężko przewidzieć. Oni troszeczkę odpoczęli, my odpoczęliśmy, u nas tam więcej reprezentantów było. Mają kontuzje, mają swoje problemy, ale każdy ma swoje problemy. To wiemy, jak to jest w sezonie i jedni i drudzy mają, uważam, jednakowe szanse na wygraną.
Jaki tam poziom ekscytacji po spotkaniu z Hiszpanią i jak w ogóle wrażenia po tym pierwszym zgrupowaniu?
Pozytywne, no wiadomo, że fajnie by było, jakby się udało dwa mecze wygrać. W pierwszym nie do końca zrealizowaliśmy plan, taki jaki mieliśmy przed meczem, ale myślę, że w drugim już zrobiliśmy to, co oczekiwał od nas sztab szkoleniowy, ale byliśmy też bardzo dobrze przygotowani, to trzeba przyznać, bo wszystkie ich zagrywki praktycznie wiedzieliśmy, gdzie i po co grają, więc no super, no dla mnie to pierwsze mecze oficjalne, także też nowe doświadczenie, coś fajnego, to zobaczyć, jak to wygląda, zobaczyć, jak to wygląda od środka, no i jasne, no to był taki wisienka na torcie, ta wygrana w Hiszpanii z Hiszpanią.
Mhm. Od razu wygrana z mistrzami świata. Mhm. Mhm. A to zwycięstwo to generalnie możemy powiedzieć, że chyba trochę uratowało tę eliminację, w tym sensie, że wiadomo, to jest początek, natomiast no, dwie porażki na dzień dobry to raczej mocno by skomplikowało sprawę.
No na pewno, ale pamiętajmy, że jeszcze tam łącznie się 6 meczów gra i z czterozespołowej grupy 3 wychodzą, więc nie byłoby tak, że nie wiem, że się pali podłoga, tak?
Mhm.
Tylko no wiadomo, no byłaby nieprzyjemna sytuacja, zaczynając okienko od 0-2. Mamy 1-1 i tyle, no.
Mhm.
Jest okej.
Okej, Anwil w czwartek. Można powiedzieć, że tak z trenerem też Miłoszewskim rozmawiałem, takie hardkorowe mecze, o, tak bym to nazwał, bo Hiszpania, wiadomo, to samo przez siebie się rozumie, no i tutaj mistrz kraju, także też łatwo nie będzie, natomiast jak nastawienie przed tym meczem, no bo Anwil widać napędzony, zwłaszcza po tym wygraniu pucharu.
No na pewno, ale też skontuzjował się ich podstawowy center, więc wiem, że będą trochę osłabieni.
Mhm.
Cóż, no będziemy musieli wykorzystać naszą tą przewagę pod koszem, bo no teraz jest jeszcze większa bez Seana Jonesa pod koszem. No co, no jedziemy tam wygrać. No myślę, że jesteśmy to w stanie spokojnie zrobić.